Na głupotę nie ma lekarstwa. W życiu pewne są trzy rzeczy. Honor, śmierć i kac morderca.
Nie zamierzam ginąć w jakiejś zapomnianej dziurze. Nie ma co. Wykorzystam Don Pana jako przynętę. To powinno pozwolić mi uciec.
Ja bym tak powiedział, że normalnie sam bym nie wiedział, co bym powiedział.
<laughs> To prawda, Matt. No i skończyło nam się paliwo. No ale jeśli zjedziemy teraz na dół, wsadzisz nas do więzienia, to nie?
Gdy się zbliżasz, serce boli. Nie wiem, czemu płakać chcę. Gdy oddalasz się powoli, w bólu krzyczę, zwijamy się.
Coś tak złego, że do końca życia będę dostawał rózgi. Zgwałciłem Rudolfa.
Lord Frieza wzywa. Oczywiście już idę. Broly! Broly! Błagam cię, synu, przestań!
Nie wiem, po co ciągle patrzysz w lustro. Twoje odbicie zawsze będzie tak brzydkie jak ty.
Goku ma rację. Święta chodzi o więź, która nas łączy. Drżyj przed naszą siłą! Siłą ludzkości!